Pierw y, zamów nam śniadanie do łóżka.
Co ty robisz?
Pizza.
Co ty robisz?
Jak się nie uspokoisz, to zaraz po policję wezmę.
Ty psychopato zasrany.
Skąd się to w ogóle wzięła?
Erotoman pieprzony. Już dziadu obleśny.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Co oni tam robią? Słyszysz to?
Minęła godzina. Widzieliście chyba to, co działo się wcześniej. Wszyscy dobrze widzieli. Ja jestem Marek, siema, jestem Marek, a dzisiaj wyrzucimy upierdliwych lokatorów z domu.
Marek, dla nich to mi minęło trochę więcej czasu niż godzina.
Minęła godzina.
Dla nas.
Z zegarkiem w ręku.
Dla nas, ale dla nich trochę więcej.
Tak. Trochę więcej, ale od godziny siedzą tam i nie przestają robić tego, co robili.
To jest obrzydliwe. Dlaczego oni się w ogóle w moim łóżku?
Wyrzucamy. W tej chwili wyrzucamy.
A to musisz po ochronę. Po ochronę musisz zadzwonić, Marek. No przecież sami nie damy rady ich wyrzucić.
Zobaczysz.
Nagrajmy odcinek, jak wyrzuca ich ochrona. Bo to będzie dobre, mówię ci.
Dobra, dzwonię.
Chodź, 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 chodź. Najpierw chodź zobaczymy, co robią.
W tej chwili robicie stąd wypad, tak?
A witam, a właściwie...
Wypad stąd, trup człowiek!
Ale którą mamy godzinę? Co się dzieje?
Słuchaj, to nie jest twój dom, tak? W tej chwili masz stąd wyjść.
No i, słuchaj, ja tu śpię z młodą.
Ja sobie nie żartuję, masz stąd wyjść w tym momencie.
Jest teraz wczesna godzina, a ty, a ty mnie teraz budzisz. Nigdy się tak dobrze tutaj nie wyspałem jak u, jak u ciebie.
Ten dom jest pod ochroną. Za chwilę zadzwonię po ochronę i będą was wynosić. Tak nic nie wie, kim jesteś.
Słuchaj, zanim wezwiesz ochronę, to pierw y, zamów nam śniadanie do łóżka.
Nic nie dostaniesz, człowieku, wynoś się!
Zjemy i, i porozmawiamy razem.
Zabieraj to swoją dziewczynę i wypadł stąd.
Nigdzie nie zamierzam się stąd ruszać. Z- zostajemy na tym łóżku. Najlepiej zamów nam jakieś śniadanie albo sam przy, przyrządź do łóżka.
Ty, ale ty jesteś normalny człowieku? Pierdalasz się do nas do domu, bierzesz swoją laskę i sobie tu mieszkacie na perfiniaka. Ma, wstydu nie macie do cholery? W moim łóżku to robicie do cholery.
A, a co było wczoraj?
Ile ty masz lat w ogóle, człowieku?
A wiek tu nie ma nic, nic znaczenia.
Że się bujasz z dwudziestolatką.
Wiek tu nie ma nic do znaczenia. A co było wczoraj? Przy, przyszłeś do mnie do domu z, z moją żoną.
Ona mnie zmusiła do tego.
Zmusiła się ciebie, tak? Że pojawiłeś się u mnie.
Jest świrnięta tak samo jak ty.
Trudno, my nie zamierzamy się nigdzie ru ruszać. Nam się tu wygodnie.
Dobra, trzeba ochronę, Marek, wezwać, to wiesz, sobie jacyś chodź. Pier... Kurde. Jest perfiniaka, no śniadanie. No Kubańczyk, wyłaź!
Kiedy kończysz?
Ile tam dwie godziny już siedzisz?
Wyłaź, słuchaj.
A dzisiaj nie piątek! Ale dzisiaj nie jest piątek! Nie wiem, środa! Dobra, chodź, z tym człowiekiem też się nie da dogadać. Trzeba wezwać ochronę, Marek.
W takim razie po co ja płacę co miesiąc? Żeby takie numery były tutaj? Jest na umowie napisane, że mogę telefonicznie, mogę przez alarm, mogę jak chcę, ale nie, że trzy godziny. Miała być szybsza reakcja.
Ile? Trzy godziny?
Dobra, chodź, kochanie, bo jednak nie doczekamy.
Oni są u mnie w domu, nie wiem jak ich wyrzucić. Nie będę dzwonił po policję.
My, my się nie, do, nie doczekamy tego śniadania, schodzimy i zrobimy sobie sami. Chodź, idź, idziemy do lodówki.
Ty to widzisz, Marek? Dobra, rozłącz się, rozłącz się, zaraz to ogarniemy.
Dobra, to przyjeżdżajcie jak najszybciej, jak najszybciej.
Roz, rozłącz się, ogarniemy to zaraz. Bo zostawcie tą lodówkę, kurwa, ludzie!
Na co masz ochotę? No słuchaj, ty powinieneś nam zrobić jakieś nadanie albo coś.
Zostaw. To idź do pracy Cezarą, człowieku.
No a w końcu ja jestem u, u ciebie gościem.
Nie będę cię utrzymywał.
Ale w sumie jako gość powinien, powinieneś nas po, poczęstować czymś.
Wyjdź stąd.
I co teraz zrobimy?
<laughs> Oni są chorzy!
My jesteśmy głodni.
Marek.
Jesteś chory psychicznie, człowieku.
<laughs> Oni są chorzy, kurwa.
Jemy i wyjdziemy.
Co chcesz?
Nie wiem, zrobimy jakiś kanapki sobie, na co masz ochotę?
Bierz szybko i wypadł stąd. Nie wiem, co, jaki masz problem?
Pa.
Wiesz co? Co chcesz, to?
Nie, nie no, to nie, dobra, wszystko.
I sobie jeszcze serki weź.
Serki.
I się tam wpieprzajcie.
No, ro, ro, robimy je, jedzenie.
Jeszcze tutaj będziesz to robił?
No a gdzie? A gdzie, gdzie mamy zjeść?
Zarąbałeś mi pokój, to sobie rób w pokoju.
Tak? Ale tu mi się po podoba, jednak zostajemy tutaj w, w kuchni i zrobimy sobie coś do jedzenia. Jak też możesz do, do nas przyłączyć i tak.
Już dzwoniłem po ochronę. Prędzej czy później staną dwa złe bały.
Na razie tej ochrony nie ma, więc jemy. Ja, ja jak, przy, jak przyjadą, to ja spróbuję, spróbujemy im.
No teraz jesteś cwaniak, tak? Bo wiesz, że nic ci nie zrobię. Ale oni nie będą się już patyczkować. Oni wezmą was na siłę i wyrzucą stąd.
No, zobaczymy, co się wydarzy.
I prosto do psychiatryka pojedziesz, bo tam jest twoje miejsce.
Marek, no nie zostawiaj mnie tutaj samego, zobacz, co oni robią ci ludzie.
Słuchaj, my, my takie gówno będziemy jeść, to zobacz, tam jest w ogóle pizza. Nie, nie potrzebujemy tego. Chodź się częstujemy. Co, co, co tu mamy?
E, Pamiętasz tego du- dużego gościa, który był?
O, pizzę mamy. Nie, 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 nie pamiętam jego.
To jest jego pizza.
To jest jego pizza?
Tak.
Nie, nie, nie wiem, o kogo chodzi, nikogo nie widziałem. Mo, mo, może ktoś był, ale jego w tym momencie nie ma.
Aha, czyli mam powiedzieć.
No jak chcesz.
Nie ma problemu.
Proszę, to jest dla, dla ciebie, kochanie. A to jest dla nas. Może trochę za dużo sera dali, no ale trudno.
Jeszcze narzeka, ty to widzisz? Jeszcze sobie narzeka, wpieprzył za darmo, jeszcze narzeka.
Kubańczyka pizzę.
No jest, kochanie, pizza, no naprawdę bardzo dobra.
Ale sobie zaraz masz pizzę zjem, zamówiłem, nie?
Nie, oni jedzą.
No, dobrą pizzę mamy z serem i salami.
Co się odpierdala?
Co?
Co to jest?
No to są ci ludzie, no to mówiłem ci, żebyś ich wyrzucił z domu.
Co to jest? Zamówiłem pizzę.
Oni jedzą twoją pizzę.
Zamówiłem pizzę dopiero, bo mam gastro, rozumiesz, chce mi się jeść, nie jadłem nic, całą noc pracowałem w studio.
No to nie wiem, no to musisz z nimi to wyjaśnić.
Co tu kurwa ma być?
Naprawdę dobra pizza, naprawdę dobra pizza, nie, nie wiem, kto ją za, za, zamówił.
Ty, dupa, dupa wam się po... Dupa wam się po...
Ale o co, o to chodzi, człowieku?
Dupa wam się po...
Za, zamówiona pizza.
Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz, gościu?
Jak się nie uspokoisz, to zaraz po policję wezmę.
Ty, Kumacie, ty masz zawiasy.
No. Nagle człowiek...
Ale zawiasy.
Cze, cze, czemu mnie atakujesz?
Zaraz go rozwalę, nie?
Ale zawiasy masz, nie?
No masz szczęście, nie? To konfitura jest jakaś, człowieku, konfitury na chatę sprowadzacie, jeszcze pizzę mi opierdalają.
Dobrze, że, do, dobrze, że odszedł, bo bym zaraz na policję zadzwonił.
Wyjdzie stąd, czy nie?
Da, da, w ogóle daj mi te telefon. Gdzie mamy odejść, jak jemy pizzę?
To dzwoń po policję, proszę bardzo. To od razu się dowiedzą, kto tutaj przesiaduje. Nielegalnie.
A co, jest, jest zabronione jedzenie pizzy?
Nie możesz tutaj siedzieć, bo ja ci na to nie pozwalam.
A w ogóle kto ten człowiek tu był, co tu w ogóle przyszedł?
Ten człowiek, który macie na strzała. Ale ma zawiasy, tak to już by cię tutaj nie było.
Ale no, no. Więc dlatego zostajemy.
Ale zaraz będzie ochrona.
No i no jedz tą pizzę. Sm smakuje ci w ogóle ta, ta pizza? A, mo a może jeszcze chcesz kawałek? W ogóle nic się nie, nie odzywasz, naprawdę ciężko się z tobą też. A, a smakuje ci w ogóle ta, ta pizza? No, no bo tak jesz, po, pomału i jesz, w ogóle nic się w ogóle nie, nie odzywasz. W ogóle z tobą się też tak ciężko do, dogadać, jak w ogóle z nimi się to też nie można do, do, w ogóle też dogadać.
Ty jesteś, człowieku, nienormalny, nie?
W ogóle z nikim nie mogę się porozumieć.
No bo ty żyjesz w własnym świecie, ty jest, masz jakiś odpał, człowieku. Pieprzasz się nam do domu, rżniesz ją w moim łóżku, e, wpierdalacie pizzę, którą ktoś zamawia, mieszkacie tu w jego domu. Co tu się dzieje?
Ale zaraz to się skończy, spokojnie.
No, on nawet nie umie odpowiedzieć i mówi, że ja się nie umiem dogadać. To ty się nie umiesz dogadać, człowieku, z nikim, bo ty robisz, ty żyjesz w własnym świecie.
W tej chwili je, jem pizzę.
Ja już nie wiem, Marek, za ile ta ochrona będzie? W ogóle potwierdziłeś to, czy nie potwierdziłeś? Już sam nie wiesz, co się dzieje tutaj.
Potwierdzone jest. Nie wiem, kiedy dzwoniłem. Za dwie godzinki może jakoś będą. Ważne, że będą.
No Marek, ja naprawdę nie wiem, co ja mam zrobić, no, w tym momencie.
Dobra, nie siedzi ten debil. Wyjdzie i tak przecież. Na siłę go wyciągną.
Na siłę go chcesz wyciągnąć?
Oni na siłę go wyciągną, jak przyjadą. Niech sobie siedzi.
Jeszcze się koty kłócą.
Jest. Oni już sobie poszli.
Co poszliśmy sobie? Jesteśmy tutaj cały czas. Co, już myślicie, że to wasz dom jest?
Na razie tu nie pomieszkamy, nie mamy się gdzie w ogóle podziać.
A, ja miałem jechać, tak?
Żona mnie wyrzuciła z domu.
Ten, paczkę ma do odebrania. Idzie ze mną w ogóle?
Gdzie po... Jak patrz, ja tu chcesz zostawić ich tutaj samych?
Z Kubą zostawimy ich, chodź.
Mamy na górze pokój, tutaj mamy jedzenie. No to gdzie mamy?
Tylko odbierzemy, bo ja mam coś ważnego do oderwania.
Jesteś pewny, że wychodzimy i zostawiamy ich tutaj?
Za dwie godziny będzie ochrona.
No dobra, to dawaj.
Nawet za mniej niż dwie godziny, półtorej.
No a to musimy wrócić, tak? Jak zanim ochrona przyjedzie.
Nawet nie.
A gdzie ta paczka jest w ogóle?
Tutaj w sklepie.
Do odebrania w sklepie? W Żabce?
Tak, i ja jej potrzebuję do filmu.
No dobra. W ogóle to jest taki z nimi przypał, w sensie...
Dobrze, że samochodów nie tyka.
Co? Co jest?
Ty poważny jesteś?
Co ty kurwa robisz, człowieku?
Weź to otwórz! No otwieraj!
Do Kubajc... Do Kubańczyka dzwoń, no kurwa! Ty... Maciarz, on do góry zamknął, my nie mamy do, do, do góry klucza.
No otworzysz czy co? Co za krety.
No jesteś normalny, człowieku? Jesteś chory czy, czy głupi? To jest nasz dom, a nie twój!
No podejdziesz na górę otworzyć drzwi, bo zatrzasnęliśmy.
Patrzę się uśmiecha, patrzę się uśmiecha, to jest jakiś chory typek.
I co, dumny z siebie jesteś? Nie dość, że złodziej, to jeszcze pedofil.
A jestem... Kubańczyk idzie?
Idzie.
Dobrze, że w ogóle on był, przecież jakby jego nie było, to byśmy musieli drzwi wyważać.
Nie no, wreszcie co to jest?
Nie, nie zapominaj, że miałem na, na policję za, zadzwonić.
No to dzwoń, jest, gdyby nie to, że nie mogę, to by mózg na ścianie twój był. Co wy robicie?
No, zamknął nas, czaisz?
No właśnie.
No co za debil, dobra, wchodź. To się pilnujcie, ja nie wiem, co wy tu odpierdalacie ze studia, kurwa, będę piąty raz ze studia wchodził na górę.
Za półtorej godziny ochrona.
Nie potraficie sobie poradzić, zaraz zadzwonię do...
No ale to, widzisz, widzisz jaki to jest psychol?
No to ja idę dzwonić do chłopaków, zaraz.
My to w każdym razie zostajemy.
Jeszcze chwilę, jeszcze chwilę, zobaczysz.
Nawet po paczkę nie możemy jechać.
A jak mnie się zdenerwujesz, to cię podkabluję na policję. Tak jak ty to robisz.
A tu w sumie ja miałem dzwonić na, na policję.
Ale ja to zrobię!
Dobrze, że on stąd wyszedł.
Dobra, nie odzywaj się.
Jesteś zadowolony z siebie jesteś? No ty się tak głupio śmiejesz, człowieku, zamknąłeś nas.
Co ty masz w głowie, człowieku?
Siadamy i jesteśmy w końcu u siebie. Siadaj na kanapie.
To jest włamanie, tak?
I nigdzie się stąd nie ruszamy. Możecie...
Nie wiem, Marek, co to jest. Nie wiem, Marek, co to jest. To jest, to jest chora sytuacja i nie powinno takiej sytuacji w ogóle być. A wy? Nie wiem, czy ty masz jakieś żółte papiery. Masz jakieś żółte papiery? Masz? No pytam się ciebie, człowieku, czy masz żółte papiery.
Nie.
Pierdalasz się do nas... To dlaczego wszedłeś do nas do domu? Wytłumacz mi to.
Bo nie mamy gdzie mieszkać.
Ale my nie jesteśmy przytułkiem.
Małżonka wyrzuciła mnie z swojego własnego mieszkania, a ty miałeś z nią Romans, a ty miałeś z nią romans.
Dobra, nie gadaj z tym pajacem. Za półtorej godziny będzie Tak, tak, romans.
Więc dlatego ja teraz tu mieszkam.
Nie gadaj z nim, za półtorej godziny się przekona. Będzie w ogóle inna rozmowa.
Nigdzie się stąd nie ruszamy, pamiętaj. Siedzimy tu, gdzie siedzieliśmy. No, pamiętaj, że ja, ja jednak y, bardzo ciebie kocham i, i jesteśmy razem i tutaj zo, zostajemy. Nie, nawet nie wiem, co by się y, wydarzyło. Dobrze, kładziemy się.
<laughs> Co oni tutaj mają?
Jesteś obleśny. Ja stąd idę.
Tu chcecie się... Kur...
O nie.
Chodź do studia, chodź do studia. Co to taki syf jest, Kuba?
Jaki syf?
No kurwa, no nie widzisz tego? Taki syf...
Aha, no to Karzeł zrobił, za najebał się śpi. No wszystko Karzełkowi zawdzi.
Jezu Chryste, wiesz co oni robią? Wiesz co oni robią? Pieprzą się drugi raz, ale tym razem już przy nas się pieprzyli, na trzeci, ale tym razem już przy nas, na perfiniaka, na kanapie u góry, czaisz?
Trzeci raz.
Masakra jakaś.
Najbardziej to mi szkoda tej dziewczyny. Ona jest najbardziej poszkodowana ze wszystkich.
No ona nic nie mówi przecież, no to.
No właśnie, ona nic nie mówi.
Może ona nie potrafi mówić. Jest porwana.
Ten człowiek ewidentnie ją wykorzystuje seksualnie.
Ty, ale jeżeli ona naprawdę nie umie mówić, to ona nawet nie ma jak powiedzieć, że ona nie chce tego.
A jak oni skończyli...
Ty, Karzeł, Karzeł, widzisz tą sytuację, czy nie widzisz tej sytuacji?
No. Te Karzeł to wiesz co widzi tylko ostatnio.
T H C, dobra.
No.
Eee...
A wiesz, że jak oni skończyli, to my poszliśmy do niej na górę i ona tam płakała.
Nie będę mówił.
Nic się nie
No to
Nie, nie płakała,
odzywała.
nie wiem, no.
ona nic nie mówi. Ona miała głowę w dół i nie
Trzeba ich...
A no
płakała.
Trzeba...
wyglądała, jakby była załamana.
Trzeba ich wyjebać z chaty, no.
Także coś jest na rzeczy.
Ja nie będę...
Za półtorej godziny będzie ochrona.
No to czekamy, no co.
Innego wyboru chyba nie mamy. Ty nie możesz, bo masz zawiasy.
Ja, ja, ja podejrzewam, że ta dziewczyna jest niemową i że on ją po prostu wykorzystuje.
Od pięciu lat.
No to trzeba go najebać.
No to załatw kogoś, kto to zrobi, skoro ty nie możesz.
No to zaraz dzwonimy po chłopaku, go będą wynosić.
Marek, to jest w ogóle... Zobacz, zobacz. Co oni robią?
A tam leży?
Chyba leży. Co tutaj się odpieprza?
To okej?
Cześć, kochanie. Co zobacz, jakie fajne czekoladki znalazłem w kuchni.
Ty psycholu zasrany.
O, o, o smaku wiśniowym.
Ty psychopato zasrany.
To może otworzę ci jedną i spróbujemy.
Co ty robisz?
To jest psychol.
Weź zostaw tą dziewczynę.
Proszę.
To jest psychol, Marek.
Dobre cze, cze, czekoladki.
Zostawi się w końcu i pójdzie stąd?
I, i jak sma, smakują tobie? A jak zjemy, to co porobimy dalej?
Marek, to trzeba, nie wiem, to, to do psychiatryka. Może do, na, na, na żółte papiery temu człowiekowi dać.
Jeszcze godzina, jeszcze godzina i oni się wszystkim zajmą, tak? Spokojnie, dla takich jak ty są odpowiednie miejsca.
A ty czemu się w ogóle nie, nie odzywasz nic tutaj?
Takie coś, co ty robisz, bez konsekwencji się nie obejdzie.
No, zobaczymy. Na, na razie jemy czekoladki.
Czekoladki jecie i co smakują czekoladki za darmo? Wziąłeś czekoladki, jesteś w, w masce.
Tak, bardzo dobre. O, o smaku wiśniowym.
A skąd tą maskę w ogóle masz?
Przecież to jest moja maska, którą do filmu kiedyś brałem.
A co ci się podoba tak ta maska? To może to teraz wszystko, co tutaj leży w tym domu, jest twoje, co?
Stary zboczeniec.
Jeszcze, jeszcze się okaże.
Za godzinę już się wszystko okaże. Zobaczysz.
Właśnie.
Pożałujesz tego wszystkiego, co zrobiłeś.
Jak? Za, za, zadowolona jesteś, jak się tutaj w tobie mieszka? Znowu się nic nie odzywasz. Trochę dziwna jesteś. W, w ogóle się nie odzywasz, cały czas milczysz. I jak tu z tobą rozmawiać w ogóle?
Nie chcę tego widzieć.
Marek!
Przyjechali, przyjechali.
Marek, ochrona przyjechała.
No.
Ty gnoju, psychopato, wylatujesz z chaty, nie? Wylatujesz z chaty.
Ktoś puka do, do drzwi.
No, ochrona po was.
To jest twój koniec.
Ale to jakiś hałas jest w ogóle, a nikt mi nie zapowiadał to nie nieproszonych gości.
No ty chyba jesteś...
Mówiłem, będzie ochrona.
Ty chyba jesteś niepoważny, człowieku, że ktoś ci będzie zapowiadać nieproszonych gości, nie jesteś nawet u siebie w domu. Psychopato zasrany.
W końcu, w końcu.
Dobra, witam.
Otwieraj.
Co jest, kur...
Nie.
Pewna ochrona, ochronę odwołałam, nie ma z tym problemu.
Ale... Jak ochrona?
No już stali.
Przecież oni tam są.
Nie ma, pojechali, bo powiedziałam, że nie ma takiej potrzeby. Po co? Ja się
Ale jak to?
Co?
wprowadzam. No nie ma takiej potrzeby. Idź mi z tą kamerą, bo się...
Trzy godziny czekałem!
A ja całe życie na ciebie czekałam.
Trzy godziny czekałem na ochronę.
Nie płacz, nic nie będzie.
Co ja mam teraz zrobić?
Nic. Ja tu się wprowadzam, bo nie mam gdzie mieszkać.
Pani zobaczy, co tam się dzieje.
Aj, z tymi tabołami.
Ale nie w butach!
Nie...
Już.
Kurde.
I pani się tutaj nie wprowadza, absolutnie.
Ja tego nie będę sprzątać, Marek. To już jest upieprzone jak ja pierdolę.
Taki syf zrobili tutaj, że to masakra.
Ten zarobek posprząta, co żeś sobie go wziął.
Nigdy tutaj nie
Na.
Ten?
było takiego syfu.
Ten jak on nawet ledwo co chodzi. On jest karłem.
Niech nauczy się chodzić, jak nie umie. Jedź mi z tą kamerą w pole.
No pani zobaczy, co tutaj się dzieje. Widzi pani?
Ja cię pierdolę.
A ty w ogóle co ty tu w ogóle robisz?
Co ty tu w ogóle robisz, dziadu jeden? Co obleśny ty?
No co, co ty w ogóle tutaj robisz? Skąd się tu w ogóle wzięłaś?
Erotoman pieprzony.
No przecież ty zostałaś na tym naszym mieszkaniu, tak?
Nie mam, wynajęłam w piździe.
A skąd się tu znalazłaś?
Co ty myślisz, że będę co opłacać?
No jak ja tu przecież z młodą mieszkam, w tej chwili czek czekoladki jem, może się też poczęstujecie.
No, młodą. Ty, chyba jaja robisz jakieś. Po prostu. Ja się... Widzisz, że ja nie mam gdzie teraz mieszkać, człowieku.
To co my tam mamy się...
Ty co odpieprzasz gówno.
Ale jak my tu się wszyscy razem te podziejemy? Przecież te młode...
Przepraszam, oni tu się zmieścili, to ja też się chyba zmieszczę, tak?
Nie! Trzeba was stąd wyrzucić, bo ja nie chcę, żebyś ty, ty i ty mieszkali tutaj.
Jakie nie? Ale ja się do nie ważę, mowy takie.
Ale kogoś musisz wybrać.
Moje słowo się rzekło, ja mówiłam, jak wychodziłam, tak? Dokładnie powiedziałam, że przychodzę tutaj mieszkać.
Mówiłem, że nie zgadzam się na to.
Dziad obleśny jeden.
Ty słuchaj, jak jesteś zdenerwowana, może poczęstujesz się czekoladką.
Dzwonię po ochronę.
Ja mi się jakieś wódki napiła, nie jakieś gówniane czekoladki mam żreć.
Wódki to my nie mamy, najwyżej...
Ale wino chyba jest jakieś, co? Macie tu wino jakieś, czy też nie?
Nie wiem, py, py, pytaj się pa...
Bo ja wódki nie piję, ani piwa też nie.
Py, pytaj się...
Na filmach widziałam, że tutaj macie alkohol. Cały zestaw. To co mi tu będziesz gadał? Się rozpakuję, bo przecież nie będę w ciuchach chodzić. Tak.
Ale czemu?
Zaraz się poczęstuję.
Jak się czujesz, dobrze?
Ja nie będę tak o suchym ryju siedziała.
No w ogóle się nie odwala.
Mowy żadnej po prostu nie ma. To jest szczyt bezczelności tutaj zrobiliście zrobili.
Ja nie znam tej kobiety, która to odwołała.
Jak tak można? Sobie gówniarę sprowadzasz.
Co? Co się stało? Słyszysz?
Tu macie, o. No jest, a jakie wino?
Ochrona wypowiada umowę, że, bo odwołaliśmy alarm.
Co?
Bezsensownie ich wzywaliśmy i teraz nie chcą przyjechać drugi raz.
Nie przyjadą, po co mam przyjeżdżać? No miły mówi. Yy, wineczko bym się napiła jakieś.
Co?
Wypowiadają umowę, nie chcą już współpracować z nami.
Winko mi polej. Jakieś.
Zaraz ja się stąd wyprowadzę.
Czuję się jak u siebie w domu, kochanie.
<laughs> To to mówi. To to mówi za dziad. Muszę napić.
Dobra, jak rozwiązujemy sytuację? My chcemy, żebyście się stąd wynieśli, bo siedzicie u nas w domu. Rządzicie się.
No i co z tego?
Ja w ogóle żałuję, że spędziłem z tobą te dwadzieścia lat. Tutaj poznałem taką młodą dzie, dzie, dziewczynę i teraz je, jesteśmy razem, jesteśmy szczęśliwi.
No, młodą.
A ty widzisz, pijesz i, i co zrobiłaś z naszym mieszkaniem, z naszymi oszczędnościami? Wszystko przepadło. A tutaj jeszcze jakiś y, po, po, pojawił się no, nowy przyjaciel. Też nie, nie, nie wiadomo skąd.
No ty jesteś stary erotoman, ci powiem. No, zabawki sobie porobili.
Dobra, najlepiej wychodzimy stąd do, do góry, do, do pokoju.
Ja cię zaraz... Żadna góra... Gdzie? Już! Wynocha z tej chałupy. To jest moja, tu będę mieszkać teraz, a nie będziesz tutaj jakieś dupy młode sprowadzał sobie. Już powiedziałem.
I, idziemy do góry.
Już dziadu obleśny. Ku... No patrz, no.
Nogę sobie uszkodziłam przez takiego... Mówię ci, pożałujesz tego dnia, w którym mnie poznałeś.
No i nie da się was wyrzucić.
Sobie nogę gorzej uszkodziłam, no.
Jak mam was wyrzucić stąd?
Się do ciebie wprowadziłam, jak je wyrzucić, to czym ty w ogóle mówisz do mnie?
Tak samo ich muszę wyrzucić.
No i co, i się rżnąć poszli znowu?
To jest szczyt bezczelności. Macie jakiś wrzątek?
Wrzątek?
Tak.
Po co ci wrzątek?
Obleję ich.
Ja nie biorę w tym udziału.
Jezus Maria, dziadów obleśny! Czekaj głośniej! Robimy siku.
Ale nie tu.
Znęca się nade mną psychicznie i wykorzystuje mnie. Błagam, pomóż mi. No wypuściłem ją, bo się nad nią znęcasz.